Która następna szkoła?
Chwila napięcia i grozy. I już wiemy.
Drugie liceum imienia Jana Śniadeckiego. Zapraszamy przedstawicieli.
Zapraszamy.
No przede wszystkim musi być lotnisko, żeby nam nie zamknięto targów Kielce, żebyśmy nie przegrali, to jest bardzo miasto twórcze, żebyśmy mieli najlepsze restauracje, kawiarnie, żebyśmy mieli fajną medycynę, nawet nie mówię specjalnie służbę zdrowia, tylko medycynę, która będzie bronić nas przed różnymi okropnymi chorobami. Kielce mają wszelkie warunki do tego, żeby takim miastem się stać i myślę, że jeżeli konsekwentnie będziemy działać, to za 10 lat możemy być takim rodzynkiem w Polsce, czego sobie bardzo życzę.
Może na koniec, jak nam starczy trochę czasu.
Nie, no ale ja będę myślał, no dobrze, daj, idźmy dalej, jak coś to pomyślę.
Dobrze, w takim razie może troszeczkę poważniejsze pytania. Ja chciałam zapytać po pierwsze, jak zamierza Pan rozplanować organizację zagospodarowania Placu Wolności? W tym momencie jest tam parking, jednakże no, sama osobiście korzystam z tego parkingu, co prawda tylko na weekendach i kostka brukowa, czy jak to tam nazwać, jest w stanie agonalnym. Jest strach tam wjeżdżać samochodem i czy w dalszym ciągu to ma być zagospodarowane pod parking? Szkoły chciałabym życzyć panu prezydentowi spokojnych i wesołych świąt oraz smacznego jajka.
Niespodzianka.
Proszę bardzo.
Zostało nam 10 sekund, panowie, ten katar.
Dwóch przyjaciół, jeden taki zmartwiony, mówi, no a ten drugi mówi, ty słuchaj, co taki zmartwiony jesteś? Wiesz co, w pewnym momencie postanowiłem się zmienić. No i co? Słuchaj, rzuciłem palenie, rzuciłem picie i rzuciłem dziewczyny. No i co? To była najgorsza godzina w moim życiu.